Jak w Excelu usunąć duplikaty? W mojej tabelce mam kilka duplikatów. Dla ułatwienia oznaczyłem je kolorem. Chciałbym usunąć dane, które są powtórzone. Warto zwrócić uwagę, że słowo duplikat oznacza w tym przypadku komplet danych ze wszystkich kolumn. Na karcie dane w grupie narzędzia danych wybieram polecenie usuń duplikaty i w oknie usuwanie duplikatów upewniam się, że wszystkie kolumny są zaznaczone i wybieram przycisk OK. Zostaje wyświetlony komunikat, że 4 duplikaty zostały usunięte i pozostało 11 wartości. Usuwanie duplikatów może jednak wyglądać zgoła inaczej. Cofnę skrótem Ctrl Z ostatnie polecenie. Wyobraźmy sobie, że chcemy pozostawić w tabelce maksymalnie jedną osobę z każdego województwa, a więc nie chcemy dopuścić, aby województwa były zduplikowane. W tym celu w oknie usuwanie duplikatów klikam przycisk usuń zaznaczenie wszystkich i na liście kolumny wybieram wyłącznie kolumnę województwo. Kiedy kliknę przycisk OK, komunikat głosi, że 7 duplikatów zostało znalezionych i pozostało wartości 8. Województwa się nie powtarzają. W taki sposób w Excelu można usuwać duplikaty.